Cześć! Dzięki uprzejmości widza Scuderia niedawno wpadła mi w ręce kaseta z serii, z którą nigdy nie miałem do czynienia, nawet w latach dziewięćdziesiątych. Seria ta to oczywiście kasety Waldico z grami na komputer Commodore sześćdziesiąt cztery. Tutaj mamy do czynienia z kasetą numer czterdzieści sześć o nazwie Filmowe dwa. Z racji tego, że lubię archiwizować sobie ciekawe gry, pomyślałem, że dobrze by było skopiować wszystkie gry z tej kasety. Można dodatkowo wykonać archiwizację tych gier do plików, dzięki czemu upływ czasu nie będzie miał wpływu na możliwość wczytywania tych gier, a także będzie można używać te pliki w różnego rodzaju wgrywadełkach i emulatorach. Do kopiowania potrzebne nam będą Commodore sześćdziesiąt cztery z magnetofonem, cartridge Black Box, tutaj akurat w wersji drugiej. Dodatkowo będę używał nieco zmodyfikowanego przeze mnie urządzenia Clone Master, który pozwala na podłączenie dwóch magnetofonów naraz. Zamiast drugiego magnetofonu można podłączyć emulator magnetofonu, który zamiast na taśmie zgra nam grę do pliku T A P. Dzięki temu będziemy mogli wgrywać gry z plików przy pomocy tego samego emulatora lub do emulatora Commodore sześćdziesiąt cztery na P C. Mamy zatem podłączony cały zestaw i możemy zabierać się za kopiowanie. Kaseta ustawiona na licznik zero trzydzieści trzy, naciskamy klawisz F pięć i wgrywamy grę. Na filmie oczywiście przyspieszę cały proces wgrywania i nagrywania, aby film nie był zbyt długi. Mamy wgraną grę, nie ma load error, tak więc mamy prawidłowo ustawioną głowicę i prawidłowo wczytaną grę. Klawiszem F siedem możemy teraz nagrać wgraną do pamięci grę na inną kasetę lub do pliku T A P przy pomocy emulatora magnetofonu. Tutaj należy się pewne małe wyjaśnienie. Jeśli w ten sposób nagramy grę i później spróbujemy ją wgrać do komputera i uruchomić, pojawi się nam komunikat Illegal Copy. Dzieje się tak dlatego, że gry na kasetach Waldico były zabezpieczone przed kopiowaniem specjalnym programem. Jak usunąć to zabezpieczenie? Trzeba skorzystać ze wskazówek jegomościa o pseudonimie T S D zawartych w magazynie F U S z listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Najpierw wczytujemy grę naciskając klawisz F pięć. Po wgraniu gry musimy nacisnąć klawisz F jeden, aby wylistować program. Możemy natrafić na trzy różne rodzaje zabezpieczenia przed kopiowaniem. W zależności od tego, co widzimy po naciśnięciu klawisza F jeden, stosujemy odpowiednie komendy POKE, aby ominąć zabezpieczenie. Komendy te widzicie teraz na ekranie. Znajdziecie je również w opisie pod filmem. Jak widać, dla pierwszego i ostatniego typu zabezpieczenia można stosować również inne polecenia POKE, gdyby coś poszło nie tak. Wróćmy do naszej gry. Mamy już listing, konfrontujemy go z odpowiednią komendą i wpisujemy w tym przypadku POKE osiemset siedemdziesiąt dwa przecinek sto sześćdziesiąt dwukropek run.
Po naciśnięciu klawisza Return otrzymamy komunikat, który w tym przypadku brzmi S G N. Co teraz? Możemy ponownie nacisnąć klawisz F jeden, aby otrzymać listing. Widać tutaj, że listing się zmienił, czyli prawdopodobnie udało się usunąć zabezpieczenie. Teraz pozostaje nam przygotować inną kasetę i przy pomocy klawisza F siedem nagrać odbezpieczoną grę. Po nagraniu gry resetujemy komputer, wgrywamy ją i sprawdzamy, czy się uruchomi. Tutaj widać, że wszystko się udało. Mamy grę tę samą, która jest na kasecie Waldico, tyle że skopiowaną i niezabezpieczoną. Dziękuję za obejrzenie, pozdrawiam i do następnego filmu. Na razie, hej!